To one! Ach! Ach! Przez nie wyleciałam z planu filmu o dzielnej do... A teraz? Ach! Ach! Wszędzie ich pełno! I na pewno będą dziś na premierze! Założę się, że kopnie mnie zaszczyt pokazywania im ich miejsc! O co chodzi? Szefie, nic nie słyszę! Słaby zasięg! Gdyby nie te dziewuchy, to zagrałabym dzielną do! I dzisiaj byłabym ważna! Byłabym gwiazdą! Masz rację. Lekka przesada. Co to było? Mm. To niebywałe! Reszty nie trzeba. Coś mi mówi, że to jest wiele warte.
Magia lustra.
Droga księżniczko Twilight, dzisiaj jest uroczysta premiera filmu i dziewczyny bardzo się cieszą. Ja też powinnam, ale jakoś nie mogę przestać myśleć o naszych nowych mocach i tej dziwnej magii, która hula po świecie. To wszystko jest trochę straszne, ale i super ciekawe. Jak to działa? Jak się na to przygotować? Kiedy znów się pokaże? No, sama rozumiesz. Mając duże doświadczenie w tych sprawach, może mi coś doradzisz? Nie. Ach, jeny.
Co się dzieje, Sunset Shimmer?
O, no wiesz, kończą mi się kartki w dzienniku, to wszystko.
Wyluzuj, Sunshim. E, kto to jest Sunshim?
To filmowy pseudonim Sunset Shimmer.
Ja go wymyśliłam.
Na kompot jabłkowy zagrałyśmy w tym filmie małe epizody. Żadne z nas gwiazdy.
Na razie, skarbie, na razie.
Coś cię gryzie i tu nie chodzi o kartki. Zgadza się, Sunset?
A, Hm.
No mów, zdradź swoje troski. To na pewno poprawi ci nastrój.
Nie chcę wam psuć zabawy w ten ważny wieczór.
Wyduś to wreszcie, Sunshim!
Dobra, dobra. Chodzi o to, że nie było od dawna żadnych magicznych zjawisk.
To coś złego? Dlaczego? Wyjaśnij.
Nic złego. Po prostu zamiast cieszyć się tym, że mamy spokój, ja ciągle myślę o tym, co może pójść nie tak. O złych rzeczach.
A jakich na przykład?
Sama nie wiem. Nie powinnam się teraz w ogóle nad tym zastanawiać. Nie chcę wam psuć humoru.
O, patrz! Twilight ci odpisała! Hej, dziewczyny! Sunset dostała S M S!
Co w nim jest?
Księżniczka Twilight chce, żebym przyjechała do Equestrii.
To tak, jakby tylko to lustro wiedziało, kim jestem naprawdę.
<clears throat> Popcorn się rozsypał przy koszu na śmieci.
Czy tak wygląda ktoś, kto będzie sprzątał popcorn?
Nie, tak wygląda ktoś, kto za chwileczkę będzie zwolniony.
Ugh. Ugh. To jakiś koszmar! Hej, wiem, co może mnie zmotywować. Chwila z lustereczkiem. <laughs> Od razu lepiej. Chciałabym, żeby ten popcorn sam się posprzątał, a ja bym tylko patrzyła w ciebie.
Co? Już? Zrobione. Szybko.
Ty jesteś magiczny.
Księżniczka Twilight? Czy to ty?
Nie, Starlight Glimmer.
<laughs> Ups. Uff. Uff. Trochę dziwne uczucie po tylu latach. Starlight Glimmer. Studentka Twilight, tak?
Aha, prosiła, żeby ci to dać. Myślała, że sama ci to wręczy, ale okazało się, że musi rozwiązać pilny problem przyjaźni. Sporo mamy takich spraw.
To pewnie stresujące, nie wiedzieć, kiedy znów dostanie się wezwanie. <laughs> Rzucać to, co się właśnie robi. Jak ona sobie radzi?
Sorki, e, prosiła tylko, żeby dać ci dziennik.
<laughs> Jesteś pewna, że prędko się tu nie pojawi?
Jestem pewna.
No dobrze, to nam już pora.
Słuchaj, a jak tam u was jest?
Całkiem inaczej. A z drugiej strony trochę podobnie. W sumie trudno to wyjaśnić.
E, pewnie trzeba tam po prostu być, żeby to zrozumieć, ha? Ja... Czy przypadkiem... E,
Myślisz, że księżniczka Twilight by się na to zgodziła?
nie powiedziałabym, żeby się na to nie zgodziła.
To nie jest za bardzo przekonujący argument.
Ona chce, żebym się jak najwięcej nauczyła o przyjaźni, a nie nauczę się zbyt wiele, siedząc samotnie w zamku.
Cóż, nigdy cię nie widziałam w tamtym świecie, więc myślę, że raczej nie wpadniesz na samą siebie.
Dziwne jest to, co powiedziałaś.
Tylko nie wychylaj się, nie zwracaj na siebie uwagi.
Nawet nie zauważysz, że tam jestem.
Dla moich koleżanek to może być fajna atrakcja.
A z drugiej strony będziesz musiała mnie zauważać, co pomoże ci się oderwać od spraw, które zaprzątają ci głowę. To? Zgadzasz się? To mogę iść z tobą?
Hmm.
Eee, co się stało?
Z początku jest dziwnie, ale z czasem oswoisz się.
Cześć! To są...
Dłonie.
A co z moją drugą parą kopyt?
Stopy. To są stopy. Pamiętasz? Mówiłam, żebyś nie zwracała na siebie uwagi. Spróbuj być trochę bardziej na luzie.
A, racja. Bardziej na luzie. To ty powiedziałaś, że będę atrakcją.
Lustro, sprzątnij ten popcorn. Lustro, rozkazuję ci, pozbieraj tę prażoną kukurydzę. Ach, dlaczego ono przestało działać?
Słuchaj, my chciałybyśmy to kupić.
Lustro, spraw, żeby ci natrętni ludzie odeszli.
To tak jakby zadziałało.
Juniper Monta?
Jasny ogryzek, co ty tu robisz?
Zaprosili cię na premierę dzielnej do... O, ale czad! Nie, dziwne. Nie, to było! Nie, po prostu nie! Bez urazy.
Nie zaproszono mnie na premierę. Mój wujek Kanterzoom źle się czuł z tym, że mnie zwolnił i załatwił mi tę pracę.
Pracujesz tu?
Właściwie to się obijam.
Wiesz, gdybyś nie zrobiła tych wszystkich głupstw na planie, to świętowałabyś teraz razem z nami.
To mógł być mój dzień! W końcu dostałabym tę rolę, gdybyście się nie wmieszały! Ja byłabym tą dzielną do! Wszyscy by mnie uwielbiali! Widzicie?
Ja
Że ja?
O co jej chodzi?
spadło na głowę?
Czy wy nie widzicie, kto przed wami stoi? Chcę, żebyście po prostu zniknęły i dały mi spokój! Hmm. Wygląda na to, że nareszcie wiem, jak się nim posługiwać. <laughs> Cześć, ja.
Na ich komórkach włącza się poczta.
Na pewno gdzieś tu są. Co miałoby się z nimi stać?
Mieliśmy tu kłopoty z magią, a ona nie działa tak samo jak ta w Equestrii. Mogą się wydarzyć różne okropne rzeczy. Ostatnio wiele takich myśli chodzi mi po głowie. Moje przyjaciółki pewnie są bezpieczne, a ja przesadzam. Ale może nie. Już sama się gubię.
Czy to jest ten problem, o którym chciałaś rozmawiać z księżniczką Twilight? Bo wiesz, możesz go przedyskutować ze mną. Lub oczywiście napisać o tym do Twilight, jak wolisz.
Sęk w tym... Ja wiem, że dostałyśmy supermoce z jakiegoś powodu i chciałabym być przygotowana na to, co może się stać. Być może przez to żyję w napięciu i czuję się tak, jakbym na coś czekała. Zaczynam mieć obsesję i nie mogę przestać o tym myśleć.
Mm, tak, to jest trudne. Jedyne, co ci mogę doradzić, to zaufaj, że wszystko się w końcu ułoży. Jeśli za dużo skupiasz się na tym, co złego może się zdarzyć, wtedy nie zauważasz różnych fajnych rzeczy dookoła.
<laughs> Jak ta, że studentka księżniczki Twilight udziela mi teraz lekcji.
Tak, na przykład.
<laughs> Chodźmy, rozejrzyjmy się po kinie. Zaraz je spotkamy.
A, czy ktoś wie, gdzie jesteśmy i co się stało? Dziewczyny?
Pinkie Pie zaraz to zbada! Nie, tutaj nie ma ściany. No już, pokażcie się ściany, gdziekolwiek jesteście! Nie kumam tego miejsca! Nie ma ściany ani w ogóle niczego!
Nie wiem, jak to się stało, ale ta wstrętna Juniper wciągnęła nas wszystkie do swojego lustra. To jest jakaś dziwna, pusta przestrzeń.
Nie wiem jak wy, ale ja jestem spanikowana.
Nazywasz to paniką?
To taka głęboka, wsobna panika.
Na pocieszenie mamy tu popcorn! Mmm, słony.
Dlaczego to się stało w dniu mojej pierwszej premiery filmowej? Akurat dziś. Och, ty okrutny losie!
W tej chwili mamy większe problemy, Rarity.
Mm, prawda, ale przyznacie, że ten jest w pierwszej piątce.
Naprawdę nie ma stąd wyjścia?
Wielkie nieba, co to jest?
Migdały w polewie z czekolady?
Pudło!
To Juniper Montage.
Nie. Czyli kto?
Sprawia kłopoty. Hmm. Ma spinkę Fluttershy. Czekaj tu na mnie.
Sunset Shimmer? Zastanawiałam się, czy przyjdziesz.
Szukam swoich przyjaciółek. Czy przypadkiem ich nie widziałaś? Gdzie one są?
Nie powiem ci.
Wcale nie musisz.
Ciesz się, że załatwiłem ci tę pracę po tym, co zrobiłaś na planie filmowym.
Ja tylko chciałam zagrać dzielną do... Chciałam, żeby ludzie mnie podziwiali. Wszyscy by mnie kochali, gdyby nie wy! To wszystko przez was! Chcę, żebyście po prostu zniknęły i dały mi spokój! Co?
Ja wiem, że chciałabyś być lubiana, ale wierz mi, czarodziejska moc lustra tylko pogorszy twoją sytuację.
Specjalnie tak mówisz, bo chciałabyś mieć moje lustro.
Chcę jedynie odzyskać przyjaciółki. Proszę, Juniper, wpakowała się do lustra. Teraz musisz je stamtąd wyciągnąć.
A może wyślę cię do nich!
Sunset!
Sunset Shimmer!
Oh.
Hurra! Jesteśmy wszystkie
Razem! Zaraz, skoro jesteś tutaj, to nikt nie wie, co się z nami stało.
Um, dziewczyny?
Starlight Glimmer wie.
Um, dziewczyny?
Mówisz o uczennicy Twilight z Equestrii?
Skąd miałaby wie? O!
Ty chyba nie... Ona nie jest...
Tak się składa, że zabrałam ją tu ze sobą.
Dziewczyny!
Na serio myślisz, że księżniczka Twilight zgodziłaby się na to?
Nikt nie powiedział, żeby się na to nie zgodziła.
Um, przepraszam, że przeszkadzam.
Wow.
Spójrzcie na nasze kryształy! Ach, właśnie to próbowałam powiedzieć.
Coś się zmienia. Wcześniej tego nie było.
Może to dlatego, że jesteśmy tu wszystkie razem?
Czy to wyjdzie nam na dobre, czy raczej na złe?
Ja stawiam na raczej to złe.
Nareszcie wszyscy zobaczą we mnie wielką gwiazdę.
Dobra, najważniejsza rzecz. Szybko odebrać jej to lustro.
Co się dzieje?
Na pewno chcecie mieć ze mną zdjęcie? Mua. Mua.
O rany, lustro pęka!
Bo jeśli Starlight Glimmer nie uda się nas stąd wyciągnąć, to nie wiem, jak to się skończy.
Starlight Glimmer, w tobie cała nadzieja!
Oddawaj to!
Nie! To lustro przynosi zgubę. Musisz to w końcu zrozumieć!
A teraz życzę sobie, żebyś ty dołączyła do tamtych dziewczyn! Miłej podróży!
Żeby twoje życzenie się spełniło, musiałabyś trzymać lustro! Chcę, żeby Sunset Shimmer i jej przyjaciółki wróciły.
<laughs> Widzę, że ciebie też nie chcę słuchać.
Oddawaj mi je!
W nim są uwięzione moje przyjaciółki!
Twoje kumpele pozbawiły mnie szansy na bycie sławną!
Sława jest tym, na czym ci zależy, czy szukasz czegoś zupełnie innego?
A niby czego?
No, przyjaźni?
Kto chciałby się ze mną przyjaźnić?
Ja na przykład.
Dlaczego?
Dlatego, że ja cię rozumiem, Juniper. Uważasz, że dzięki zemście poczujesz się lepiej, ale tak nie jest. Proszę, nie popełnij błędu, którego będziesz żałować całe życie.
Ja już mam wiele błędów na koncie. To, co zrobiłam, jest... jest niewybaczalne!
Nie, Juniper. Wiem, że one ci wybaczą, ale najpierw ty musisz je stamtąd wyciągnąć.
Ja... Ja chcę naprawić wszystkie swoje błędy.
O! Starlight! Ocaliłaś nas! Nareszcie!
Miałam się nie wychylać.
Myślę, że Twilight będzie z ciebie dumna.
Ja bardzo przepraszam.
Nie ma sprawy. Wszystkie to znamy.
Poważnie?
Zmanipulowałam całe miasteczko, żeby wszystkie kucyki oddały mi swoje talenty.
Dałam się owładnąć magii i stworzyłam wyrwę między światami, nieomal niszcząc wszystko przy okazji.
Zamieniłam całą szkołę we własną armię zombie, żeby podbić odległy świat kucyków.
Jej! Jesteśmy wybitnie wielkoduszną grupą.
Ach, szkoda, że muszę wracać. Nawet nie zdążyłam dobrze wszystkich poznać.
Może jeszcze nie musisz wracać. Droga Sunset, niektórych rzeczy lepiej uczyć się w działaniu, a wy jesteście wspaniałymi dziewczynami. Niech Starlight zostanie jeszcze parę dni. Miłej premiery!
A ty zaczniesz wreszcie pozytywnie myśleć?
Co ma się stać, to się stanie. Trzeba po prostu żyć chwilą, prawda?
Tak.
H X.